Przyjeżdża kilkanaście tysięcy ludzi na mecz, oglądają, cieszą się, mają widowisko, po dwóch godzinach wyjeżdżają do swojej dzielnicy, swojego miejsca zamieszkania, a całe skutki czystości, brudu, hałasu, wszystkich uciążliwości pozostają tutaj dla tych mieszkańców. Osobiście powątpiewam, czy zbudowanie wieżyczki i dodatkowych trybun zniweluje hałas. W tym kierunku bym nie szedł, to jest takie rozumowanie trochę no, niewłaściwe.
Poprzez właśnie taką, taką rozbudowę, a nie inną, ten hałas będzie zmniejszony.
To tak w skrócie, żeby się dalej nie rozwodzić. Co, co, się, co będzie, jeżeli po wybudowaniu tej wieżyczki hałas, on, ja wiem, że on delikatnie
No jest.
Będzie taki sam.
spadnie, ale i tak będzie przekraczał normy. Nie będzie można normalnie funkcjonować dalej we własnych mieszkaniach. Co wtedy?
A gdzie będą przejeżdżać te samochody na parkingi? Przez Jasną? Czy nie?
Nie.
Całe szczęście.
Przez Kwiatową.
A wyjeżdżać? Którędy będą wyjeżdżać?
Przez Kwiatową.
O!
To całe szczęście. Bo jeszcze nie
Stuprocentowo?
No pan rzecznik jest w stanie to potwierdzić, bo tu jest sektor gości. W związku z tym ulica będzie zamknięta.
Pan prezydent powiedział, że da bilety dla mieszkańców ulicy Jasnej i zamknął się.
Ale chodzi o konstrukcję.
E, e, rozmawialiśmy, że jest problem, że macie, macie postulaty, że chcecie coś zmienić. I, I moim zdaniem no, pan prezydent trochę przesadził, dlatego że powinien od razu, niezwłocznie spotkać się, wysłuchać, o co państwu chodzi.
Też tak uważamy. Tak.
Informacje dotychczasowe były chaotyczne z jednej i z drugiej strony i były poprzez media. Nie usiedli naprzeciw siebie partnerzy do rozmowy, tylko w gazecie, w telewizji.
No właśnie.
Jakieś różne jest.
A, a, była, a była ta kwestia, o której tu y, radny mówi, że miał się spotkać prezydent z mieszkańcami.
Miał.
Nie nastąpiło spotkanie. To jest pierwsza demokratyczna, obywatelska próba rozwiązania problemu. Rozwiązania problemu, bo rozmawiamy.